W wiharnie, zwanym Phra Mongkhon Bopit, znalazł swoje miejsce ogromny, 16-metrowy posąg Buddy odlany z brązu, przeniesiony z wiharnu kompleksu pałacowo-świątynnego Wat Phra Si Sanphet. Świątynię otacza wspaniale utrzymana zieleń. Po obu stronach wejścia znajdują się płaskorzeźby. Na tej widzimy słonie, a nad nimi wizerunek Buddy. Po prawej stronie od wejścia umieszczono niewielki posąg Buddy, który wierni oklejają niewielkimi kawałkami płatkowego złota. Można je kupić przy świątyni. Płaskorzeźba po prawej stronie przedstawia siedzącego Buddę bez prawej ręki. To pewnie jakiś symbol, bo świątynię, która stoi na miejscu pierwotnej świątyni z 1610 roku, odbudowali w 1951 roku Birmańczycy jako niewielkie zadośćuczynienie za najazd na Syjam i zniszczenie Ayutthai. Ozdobą są pięknie rzeźbione w drewnie drzwi. Posąg Buddy w pozycji ujarzmienia Mary stoi na wysokim piedestale. W jego głowie można dostrzec dość groźnie wyglądające porcelanowe oczy. Podobnie jak w innych świątyniach stoją tu mniejsze posągi. Ten również oklejany jest płatkowym złotem. Wśród ciekawej zieleni stoi niewielki basenik z kwiatem lotosu, tak bardzo związanym z Buddą i buddyzmem. Ruszamy do trzeciej historycznej świątyni Ayutthai, Wat Mahathat. Mahathat oznacza zwierzchnictwo i opiekę dworu, a zatem była to również świątynia królewska. Wat Mahathat stanowiła ważne centrum religijne. Była ponadto siedzibą najważniejszych mnichów buddyjskich Syjamu. Znajdowało się w niej wiele bezcennych relikwii i skarbów. Przyjmuje się, że jej budowę rozpoczął król Borom Rajatharat około 1374 roku, a ukończył podczas swego panowania w latach 1388-95 król Ramasuana.
Król Borommakot odnowił i rozbudował świątynię, ale wkrótce zniszczyli ją Birmańczycy. Większość posągów Buddy pozbawiona jest głów, a zachowały się jedynie nieliczne. W XVII wieku główny prang świątyni runął, ale został odbudowany, a nawet powiększony w XVIII wieku. Niestety w ubiegłym stuleciu prang ponownie runął na ziemię. Pojawili się również rabusie starożytności poszukujący w ruinach kosztowności i dopełnili dzieła zniszczenia. To jeden z nielicznych ocalałych posągów. To, co pozostało po świątyni, daje wyobrażenie o tym, jak musiała wspaniale wyglądać w latach swojej świetności. Ale świątynia uzyskała obecnie sławę przede wszystkim ze względu na głowę Buddy, którą oplatają korzenie drzewa. Prawdopodobnie leżąca w ziemi odłupana głowa jednego z posągów została wyniesiona przez wyrastające w pobliżu niej drzewo. I właśnie ta głowa oplątana korzeniami jest obecnie największą atrakcją Wat Mahathat.